Chciałbym zaprezentować wam teraz moje dwie ulubione potrawy.
With you two of my very favorite recipes called pipián.
Nazywamy je pipianis.
The pipián is the sauce.
Pipian to rodzaj sosu.
Here we have red pipián.
W pierwszym używamy suszonych czerwonych papryczek z pomidorami.
We are using just dry chilies with tomato and green pipián.
Z kolei do zielonego sosu pipian dajemy zielone papryczki i zielone zioła.
Green chiles with green herbs. Well, enjoy it, taste it.
Smacznego!
We have this dish at least seven hundred years.
Historia tych potraw liczy już siedemset lat.
Główną składową tego dania i głównym tematem tego dania był ten sos. Pod tym sosem był ukryty kurczak.
Oh my God, so soft. Oh my God.
Mój Boże, jakie to delikatne.
Mm.
Ten sos był bardzo lekki, jak chmurka. On się tak pięknie rozpływał na języku.
Do tego kurczaka pasował idealnie, no niebo w gębie. How did you make uh, chicken?
Jak szef przygotował tego kurczaka?
It's sous vide or...
Metodą sous vide? Tak, metodą sous vide.
Excuse me, yes.
How did the ancient Mexican know the sous vide technique?
A skąd starożytni Meksykanie znali ten sposób?
<laughs> Well, that was my addition, but they used to boil it in a simmering uh, way uh, to make it very soft.
Oni po prostu gotowali kurczaka w odpowiednio niskiej temperaturze, powoli, aż do miękkości.
Okay.
Jeszcze czegoś takiego w Meksyku nie próbowałam, więc jak dla mnie nowe doświadczenie. No i przy stole z takim szefem to już w ogóle cudownie.
This is where you are going to cook in the next stop in Mexico with other judges.
To są właśnie potrawy, które będziecie musiały przyrządzić podczas waszej następnej konkurencji w Meksyku.
The green pipián and the red pipián.
Zielony pipian i czerwony pipian. Co wy na to?
What do you think about that?
Perfect.
Wspaniale.
Dlaczego mnie ucieszyło akurat to, że to będzie odtwarzane? Dlatego, że po pierwsze, jest to jeden z najlepszych kucharzy w Meksyku. Po drugie, jest to wyzwanie, jakby na to nie patrzeć.
I am a little bit scared, but jestem jednak amatorem i trochę mnie to zestresowało, bo to jest takie zadanie naprawdę bardzo trudne.
Jestem tym trochę przerażona, ale zobaczymy.
Uh, what kind of chili is in this red one?
Jakich papryczek użył szef do tego czerwonego sosu?
That's what you're going to discover in the recipe that I'm going to give
Tego wszystkiego dowiecie się z przepisów, które dla was przygotowałem.
That's great.
you.
Wspaniale.
Pełna ściąga, tam jest pełen sekret kuchni. Nic lepszego sobie nie mogłam wymarzyć.
But guess what?
Wyobraźcie sobie, że mam dla was jeszcze jedną niespodziankę.
We have another surprise.
Szef wyciągał te kolejne niespodzianki, jak dobry iluzjonista króliki z kapelusza w trakcie pokazu.
Chciałbym dać wam kilka moich książek.
I'm going to give you some of my books.
Oh my god.
O mój Boże!
Ja pierd...
No!
Nie, nie wierzę.
Marlena.
Dziękuję, szefie. I to jeszcze są książki podpisane przez szefa, specjalnie z dedykacją dla mnie. No, dzień spełnionych <laughs> marzeń, niespodzianek. Cudownie, naprawdę.